Otyłość, czyli choroba, która dosłownie zjada naszą cywilizację i nas samych od środka. W Polsce według danych N F Z pięćdziesiąt trzy procent dorosłych ma nadwagę, a dwadzieścia pięć procent to osoby skrajnie otyłe. Wśród dzieci jest nieco lepiej, bo co piąte waży zdecydowanie za dużo, no ale to zdecydowanie za dużo, prawda? I wiecie, co jest najgorsze? Że zaczynamy traktować to jako coś normalnego. No ale nie, otyłość nie jest niczym normalnym. To choroba. Choroba, która skraca życie, rozwala zdrowie i niszczy psychikę. Wiem coś, bo sam byłem otyły. Nasuwa się pytanie, czy istnieje jakiś magiczny zastrzyk, tabletka, substancja właśnie lecząca otyłość? Odpowiedź znajdziecie w tym filmie, bo to właśnie jest film o semaglutydzie i tirzepatydzie. Zapraszam! Hej, nazywam się Mateusz Środa i jestem twórcą projektu Go Hack Yourself, miejsca, gdzie tworzymy nową, lepszą wersję siebie. Na początek disclaimer, mam dyplom medyczny, ale wszystko, co tutaj usłyszysz, to efekt badań, moich eksperymentów, publikacji. To nie jest porada medyczna, a jedynie inspiracja do działania. W trakcie tego filmu i kolejnych mówię o, o lekach, o suplementach diety, o mm, peptydach. Stąd też nie mogę bezpośrednio mówić, że coś wspiera, działa czy regeneruje. Za to będę używał zwrotów może wspierać, może działać, może regenerować. Ogranicza mnie troszeczkę prawo, mam nadzieję, że jest to czytelne. Kiedyś ważyłem też sto pięćdziesiąt cztery kilogramy. Dzisiaj jest to około stu trzech, stu czterech, więc wynik całkiem dobry. Kiedyś bałem się spojrzeć w lustro, a raczej pogodziłem się już z tym, że będę zawsze gruby. Dzisiaj patrzę w lustro bardzo chętnie. Często przeglądam się w lustrze. Jak to zrobiłem? Zaraz Wam opowiem. Otóż otyłość to nie tylko wygląd zewnętrzny, to cukrzyca typu drugiego, to nadciśnienie, choroby serca, ale to też depresja, brak pewności siebie, unikanie ludzi i luster. Wiem coś o tym. Próbowałem naprawdę wszystkiego. Przede wszystkim diet cud, no i efekt jojo był zawsze. Głodówek, fajne to było. Szybki spadek wagi, ale też szybki powrót, bo żarłem dużo. Myślałem o operacji żołądka i to jest skuteczna rzecz, ale po pierwsze bardzo ingerująca w nasze zdrowie, a po drugie należy zmienić cały styl życia pod to.
Czytałem, że ludzie próbowali też tasiemców i różnych dziwnych terapii. Sami to ocencie, jak głupie to mogło być. No dobra, ale tutaj do gry weszła nauka, a dokładniej G L P jeden, czyli glukagonopodobny peptyd jeden, hormon wydzielany po posiłku, który może po pierwsze spowalniać opróżnianie żołądka, może wspierać uczucie sytości, może wspomagać wydzielanie insuliny i stabilizować cukier. I są na to badania takie jak Cell Metabolism z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oraz drugi hormon, czyli glukoza, glukozozależny peptyd insulinotropowy, G I P. To jest hormon jelitowy, który może wzmacniać działanie insuliny, który może wspierać nasz metabolizm tłuszczów i razem z G L P jeden mogą tworzyć synergię. Jaką? To bardzo proste. Jesz, jesz mniej, czujesz się szybciej najedzony, żołądek opróżnia się później, cukier się stabilizuje, a organizm łatwiej spala zapasy. Brzmi nieźle, co? I tak jest. Zapytacie, ale o czym ty, Mateusz, mówisz? O semaglutydzie. Znasz go być może jako Ozempic czy Wegovy. Pierwszy hit tej grupy. Działa jedynie na G L P jeden. I o tirzepatydzie, znany jako Mounjaro, czyli nową, nową generację. Działa zarówno na G L P jeden, jak i na G I P. Badania pokazują, że tirzepatyd może dawać większą redukcję masy ciała niż semaglutyd. Dlatego mówi się, że to druga generacja tegoż oto specyfiku. Na horyzoncie są jeszcze bardziej eksperymentalne, na przykład retatrutyd czy cagrisema, połączenie dwóch, ale one wciąż są w badaniach klinicznych. Mówmy najpierw o tym, o czym są szerokie badania i co znam sam. Najpierw połączymy kilka faktów albo obalimy kilka mitów. Jak myślicie, czy semaglutyd i tirzepatyd to magiczne zastrzyki, które rozwiążą problem otyłości? Nie, to mit. To jedynie narzędzie, ono może wspierać, ale robotę i tak musicie zrobić sami. A może Ozempic i Mounjaro to hormony z kosmosu? To też jest mit. To analogi hormonów, który każdy z nas posiada, każdy z nas produkuje. Tirzepatyd daje lepsze efekty niż semaglutyd. To akurat jest fakt i to potwierdzają badania kliniczne, przede wszystkim ze względu na wpływ na dwa hormony, a nie jeden. Semaglutyd jest tańszy, więc lepszy dla początkujących. Mit. Może i tańszy, ale często kosztem jakości życia i powikłań. Większe nudności, ryzyko tej twarzy ozempikowej oraz duże obciążenie dla trzustki.
Semaglutyd i tir-, i tirzepatyd trzeba stopniowo zmniejszać, żeby wyjść z kuracji. Tak, kluczowe są dawki. Kluczowe jest, by delikatnie zacząć i delikatnie zakończyć badania, żeby nie powróciło, nie powrócił efekt jojo. Ja już od dziesięciu miesięcy badam SlimCore, produkt z tirzepatydu od Go Hack Yourself. Na starcie miałem sto pięćdziesiąt cztery kilogramy, cukier z rana około stu trzydziestu do stu czterdziestu. Obecnie jest to sto cztery kilogramy, sto trzy i cukier na poziomie dziewięćdziesięciu z rana. W pierwszych tygodniach rzeczywiście miałem zgagę, miałem ciężar na żołądku, brak apetytu, a potem waga zaczęła spadać. Apetyt delikatnie wrócił, ale był całkowicie normalny. Efekt był następ piorunujący, pięćdziesiąt kilogramów mniej w dziesięć miesięcy. Ale oprócz tych kilogramów, które straciłem, zyskałem więcej pewności siebie, zyskałem lekkość w ciele, lepszą jakość życia. Już nie chowam się w cieniu, już wychodzę do, wychodzę do ludzi i jestem zadowolony ze swojego wyglądu. Jaki był koszt badań? Koszt badań to około pięćset do sześciuset złotych miesięcznie. Czy to dużo? Ocencie sami, czy warto, czy nie. Ale mam też znajomych, którzy chudli na semaglutydzie. Tyle, że robili to znacznie wolniej. Mieli częstsze nudności, czasem problemy z trzustką i widać było twarz ozempikową, wychudzoną, zmęczoną życiem. Ozempic to opcja budżetowa. Może działać, ale na pewno kosztem jakości. No i tutaj na pewno warto powiedzieć o skutkach ubocznych. U mnie zaobserwowałem zgagę i ciężar po jedzeniu, dość duży. Spadek apetytu i w sumie tyle. W badaniach często są to nudności, zaparcia, biegunki, czasem bóle brzucha i w ostateczności jest to mm, zapalenie trzustki i to jest jedyny bardzo poważny objaw niepożądany. Jednak czy warto podjąć ryzyko i badać tirzepatyd? Nie wiem. W moim przypadku był to game changer. No dobra, ale tym podstawowym pytaniem było, czy jest to magiczny środek na otyłość. Odpowiadam nie. To narzędzie, ale narzędzie, które może dać Ci czas i przestrzeń, by zmienić Twoje życie. Ustaw sobie mindset, zmień nawyki żywieniowe, wprowadź mniej mikronawyki i wspieraj się tirzepatydem czy semaglutydem. To wtedy ma sens. Przede wszystkim unikaj błędów, które ja też popełniłem swojego czasu, o których na pewno opowiem, ponieważ mimo wszystko jest to sporo kasy. Taka terapia to takie badania to sporo kasy. Jeżeli uważasz, że ten film może przydać się komuś z Tobie bądź komuś z Twoich znajomych, zostaw proszę lajka, udostępnij go. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej o tirzepatydzie, semaglutydzie czy samym SlimCore, daj znać, nagram osobny film. Go hack yourself!